Robert Janowski opublikował na Facebooku nagranie, które internauci okrzyknęli najbardziej wzruszającym momentem wiecu pożegnalnego. To zdecydowanie chwyta za serce. Robert Janowski podzielił się z internautami jedną z bardziej chwytających za serce chwil, które umieszczono na platformie YouTube. Dotyczy ona tego, czym żyje cała Polska od kilku dni. Chodzi o śmierć prezydenta Gdańska, Pawła Adamowicza, a konkretnie jeden z kluczowych momentów, który pojawił się podczas wspólnego pożegnania Gdańszczanina. czternastego stycznia bowiem miał miejsce wiec pożegnalny, który to w sposób szczególny uhonorował śmierć, jaką poniósł w tragicznych okolicznościach Paweł Adamowicz podczas finału WOŚP. Robert Janowski publikuje nagranie. Były prowadzący Jaka to Melodia opublikował na swoim Facebooku nagranie. Na nagraniu prowadzący wiec zaprasza do odsłuchania utworu. W tle od tej pory słychać Sound of Silence, czyli utwór duetu Simon and Garfunkel, choć w wykonaniu zespołu Disturbed. Szczególne wrażenie robi cisza, która pojawiła się razem z rozpoczęciem wykonania. To zwyczajnie łapie za serce. Świetnym pomysłem było użycie tylko i wyłącznie samego wokalu, który dosłownie pogłębia atmosferę żalu. Potwierdzeniem jest słyszalne z boku ciche szlochanie. Wszyscy stoją w bezruchu. Nagranie przekazuje cały potok przygnębiających emocji, które jednak zespalają stojących w tłumie ludzi. Od tej pory nie ma my i oni. Pozostaje tylko solidarne my. Komentarze internautów. A oto kilka komentarzy, które wyrażają pełen podziw dla tej chwili, ogromne wzruszenie, a także szczególnie mile i z godnością wypowiadają się na temat osoby Pawła Adamowicza. Nie interesuję się polityką. Nie znałem też pana Adamowicza, ale nie umiem pojąć, jakim trzeba być człowiekiem, żeby zrobić coś takiego. Tak narzekamy na innych, a sami nie jesteśmy lepsi od nich.
Obrzucamy się co dzień jadem. Serce mi pęka, że moja kochana córka ma żyć w tym świecie, gdzie nie znasz dnia i godziny. Niech jego dusza spoczywa w pokoju, pisze internauta. Ktoś słowem złym zabija tak jak nożem. Dziwny jest ten świat, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem, Niemen, skomentował ktoś inny. To niestety piosenka o braku zdolności do porozumienia. Jak sam autor wyjaśnił. Tak jest niestety u nas. W naszym społeczeństwie, z żalem stwierdziła użytkowniczka, okoliczności i to wykonanie, rozrywają serce na strzępy. Taka bezsensowna szkoda. Taki żal. Zginął dobry człowiek, ze smutkiem uznano. Mam nadzieję, że w końcu politycy i osoby celowo wbijające klin w społeczeństwo wyciągną wnioski i w Polsce zapanuje zgoda i pojednanie. Wszystko zaczyna się wymykać spod kontroli. Mam nadzieję, że ta śmierć nie pójdzie na marne, uznał internauta. Chyba nic lepiej nie podsumuje całego wydarzenia.